Kanapka stekowa to czysta klasyka. Prosta w formie, ale wyrafinowana w smaku. Zacznijmy od przygotowania czosnku do naszego sosu. Odrobina oliwy, sól i zapiekamy około trzydziestu do czterdziestu minut. Cebulę drobno kroimy i karmelizujemy na dobrze rozgrzanej patelni. Czas na sos. Oczywiście jako bazy użyjemy majonezu kieleckiego. Do tego jeszcze pieczony czosnek. Mmm, ależ to pachnie. Świeża pietruszka i odrobina soku z cytryny. Na patelnię wskakuje solidny kawałek antrykotu, który doprawiamy solą i pieprzem. Gdy z jednej strony jest już gotowy, dodajemy masło. Na koniec wkładamy nasze mięso do piekarnika na maks dziesięć minut. Możemy zacząć składać nasze kanapki. Prawdziwa uczta zamknięta między dwoma kromkami. Smacznego!